Witam się w kolejnym vlogu i dzisiaj, słuchajcie, robimy e, vlog z pakowania, e, bo właśnie się pakujemy. I pierwsze, co zaczęłam robić, to oczywiście ogarnięcie wszystkiego na łóżku. Wszystko już jest za mną przygotowane i zaraz Wam pokażę. I to będzie jakoś tak na cztery pięć nocy. E, oczywiście to będzie takie pakowanie, że w razie co jest sklep obok i co trzeba będzie, to tam dokupimy. Jakieś jedzenia, na przykład, nie wiem, dla Luny czy dla Leona. Um, I tak, to będzie tak jakoś szykuję na cztery nocki, żeby cztery takie komplety ciuchów. I pierwsze co to właśnie dla dzieci. Dzieci spakuję w jedną walizkę, Leona i Lunę. I później po prostu siebie spakuję już na spokojnie. Lunę i Leona mam plan spakować do takiej typowej walizeczki do... Nie, nie, to nie jest ta do luku bagażowego, to jest ta mała właśnie podręczna. Więc tak powinno być najwygodniej i połowa Luny, połowa Leona, ale Luny rzeczy jest mniej, więc zobaczymy. Najwyżej pomieszamy. Także patrzcie, tutaj mamy całe łóżko z rzeczami i tak już Wam pokazuję. Tu są rzeczy Leona, oto wszystko, sporo się wydaje, a tu Luneczki. I dla Luny przygotowałam tak, że zrobiłam po prostu całe outfity na każdy dzień, żeby było gotowe, czyli wiecie, bielizna. I tutaj mamy bluzeczka, sukienka, rajstopki. I tu mamy bluzeczka, spodenki, bluza i skarpetki. Także każdy taki zestawik, więc mamy tutaj cztery zestawy ubrań. I do tego co?
Moje odanda.
Tu są. I do tego mamy ekstra jakąś bluzeczkę, ekstra majty, ekstra skarpety i ekstra rajstopki i piżamki. Wzięłam dwie, żeby miała jedną z długim rękawem i długim, no, długą nogawką i również krótką. Zobaczymy, jak będzie za ciepło, to po prostu będzie w krótkiej spała. Do tego szczoteczka do ząbków, yy, pasta do zębów i jeszcze cztery pampery. Na noc zakładamy Lunie, bo czasami jej się zdarzy. Bardzo dawno już jej się nie zdarzyło, ostatnio przez chorobę, bo zasnęła bez siku na, na noc niż po prostu, wiecie, chora była, no i zasnęła. Długo siku nie było, jak zasnęła, to niestety się zdarzyło. Także z powrotem pampery. Dobra, i teraz zobaczmy, jaka ta szczoteczka jest. Chcesz zobaczyć? O wow, patrz. Widzisz, co to jest? Okej, a bo tutaj jest taka szczoteczka, żeby zabezpieczyć ją, widzisz? Że jak będzie mokra.
Widzisz? I patrz, tu będziemy zakładać. I można bezpiecznie sobie do kosmetyczki schować. Fajne?
To, to, to.
Jakby coś, to to z Rossmanna. Dobra, daj, ja muszę ją spakować. Także tu mamy wszystko dla Luny, a tu przechodzimy do rzeczy dla Leona. Tu też mu zrobiłam takie sety i tu mamy po prostu bodziaki i spodenki plus bluza. Tu też mamy na przykład tu tylko spodenki i body i skarpetki. Tu też mamy bodziak, spodenki i taka bluza. Żeby, wiecie, mieć tu trochę bluzy, tu trochę nie. Tu po prostu jak będzie potrzeba bluza, będzie chłodniej, to weźmiemy stąd, nie? Tu też mamy bodziak, skarpety i bluza i spodenki. Tu dwie piżamki, pajacyki bez stópek. A tu mamy po prostu ekstra budziaki wzięłam, że czy to do spania, czy no oczywiście jak się ubrudzi, uleje, to żeby mieć body na zmianę. Jakieś takie leginsikowe spodenki, skarpetki, śliniaczki i do tego jeszcze mamy tetrę, chustki, swet- Boże, sweterek, kocyk. I tutaj mamy też jeszcze jakąś ekstra bluzę, jakby było chłodniej. Tutaj mamy jakieś, wiecie, jeszcze jakby w razie co, czy od ząbków, czy coś, gorączka, woda morska do noska, aspirator do nosa, krem pod pieluszkę. Tutaj na ząbkowanie jakby była potrzeba Dentinox. Witaminka D to dla Luny i dla Leona. My mamy o tą. Smoczek zapasowy, żeby był w walizce. I tutaj paczka pampersów. Mam nadzieję, że starczy. Jak nie starczy, raczej na pewno starczy, ale jak nie starczy, to po prostu jest Rossmann i mokre chusteczki. Tutaj jakoś tak minimalistycznie. Mam nadzieję, że nie będę dobierać, ale niestety przed samym wyjazdem zawsze dobieram, dorzucam zabawki, ale mamy tak gryzaczek jeden, chmurkę tą z Bitoysa świecącą. To chyba do samochodu wrzucę, albo nie wiem, no zobaczymy. E, gryzak, gryzak i taki samochodzik. Tutaj jeszcze biorę, to będzie w walizce Leona, ale tutaj mamy butelkę i laktator w razie jakiejkolwiek potrzeby. Wątpię, że będę to używać, ale biorę. Więc yy, tak. Ja biorę ten z Medeli laktator. Stwierdziłam, że ten Momcozy, nie ma sensu go brać, tego yy, elektrycznego, tylko po prostu ten yy, mam, yy, ten z Medeli, co wam kiedyś w wyprawce chyba pokazywałam. Dobra, patrzcie, w ogóle pokażę wam butelkę, bo zawsze jesteście ciekawe. To my, ja używam dla Leona, jak go karmię nie piersią, to po prostu tą Aventa. I ta jest za mała. O właśnie, no właśnie, ona jest za mała. Dobra, ale to w razie W ją biorę, bo tak normalnie to bym brała tą szklaną dużą, bo tam on już pije te sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt mililitrów, tu by była po prostu full. Ale no to jest na takie, raczej nawet tego nie będę używać, więc dlatego to biorę. O, i tutaj mam taką butelkę, tu końcówka dla laktatora, wszystko tutaj mamy.
I teraz przechodzimy do rzeczy jedzonkowych. Że już mamy rozszerzoną dietę, to ja biorę takie na jakieś ekstra śniadanko i zazwyczaj na razie Leon je po pół tych, po połówkę, także na dwa razy mamy słoik, więc tu mamy takie jakby śniadanko czy kolacja jakaś słodsza, tu mamy obiadek i też na pół jakieś chrupy, żeby miał. I tutaj mamy śliniaczek i łyżeczki. O, i tutaj łyżeczki, które nam się najlepiej sprawdzają. Plastikowy widelec bardzo lubię, żeby po prostu zabrać i rozgnieść banana dla Leona nim. Yy, łyżeczka, on też fajnie sobie radzi z tej łyżeczki, jest bardzo dobra, jak mu daję właśnie jogurt, czy yy, właśnie jogurt, banan i, i jakieś tam inne rzeczy do tego. I tu mamy tę łyżeczkę, jeszcze taka i ta klasyczna z Lowi, ona jest najlepsza do karmienia prosto ze słoja, bo naprawdę ona ma taki kształt, że wszystko da się dokładnie wygarnąć, ale ogólnie to są nasze takie top, top sztućce, więc i je również biorę. Tam też mamy taki śliniaczek, on jest chyba z firmy Mushi również, jeśli się nie mylę. Także tak. I tu... I tutaj mam wszystko przygotowane, żeby wrzucić po prostu sobie do torebki i tu mam rzeczy do samochodu, czyli do samochodu jakaś taka grająca coś, jakby nie spał, żeby go czymś zająć. Dwa pampersy, water wipesy, para spodenek, body i do tego jeszcze śliniaczek i te tetrę na ulanie czy coś, po prostu, żeby mieć. Więc to po prostu sobie wrzucę taki zestaw do torebki i nie będziemy się po całej torebce walać. Jakby coś, uprzedzam pytania, to jest po prostu opakowanie takie od talerza silikonowego, takiego z Easy Peasy. A ja jak będę pakować swoją torebkę, to po prostu tu będą jakieś tam moje rzeczy i oto sobie też wrzucę i będzie, wiecie, tak, nie, nie będzie takie rozpierdzielone po całej torebce, jak to zawsze było. Yy, więc no, ale to na to jeszcze będzie pora, więc teraz muszę wszystko wpakować do walizki. Ale dobra, to tutaj zostawię i już to mamy samochodowe. Tutaj też już mniej więcej dla siebie rzeczy kompletuję, żeby mieć wszystko i w ogóle patrzcie, wszystko jest różowe, no nie wierzę. Dobra, to tutaj powrzucam rzeczy pewnie Leonka i zobaczymy.
Tylko to jest tak dosyć luźno, więc jeszcze zaraz sobie coś tu dopakuję, pewnie yy, te yy, leki. Dobra, to tu połowa gotowa. I o tutaj powrzucamy sobie teraz jakieś te y, higieniczne pod siatkę. Chcesz mi pomóc? O, tutaj tylko tego kremu nie jestem pewna, czy on mi się nie zgniecie, ale jak nie będzie jakoś napchane, to powinno być ok. No dawaj, wrzucaj to. No, hops. Okej, to teraz zabierzmy się za Luny część, to ją zapakujemy z tej strony. Zabawki gdzie będą? Nie martw się, zmieszczą się. O, widzicie? I to jest Luny. Jeszcze to, ale no Luneczkę już zdecydowanie jest łatwiej pakować, bo już nie jest potrzeba aż tylu rzeczy. Dobra, tutaj.
A gdzie będą zabawki?
Zabawki zaraz schowamy. Dobra, jeszcze pieluchy. Dobra, tu jeszcze dorzucę Luny. Szczotkę do zębów, pastę, także tu będzie taka siatka po prostu z kosmetykami. I pieluchy po prostu zapakuję oddzielnie gdzieś do samochodu, żeby mi tu miejsca nie zajmowały. Syropek wjeżdża tutaj. O.
A gdzie
No i zabawki tu wrzucimy. Dwa słoje o tu wrzucimy.
kupicie?
Chrupy. No połóż tutaj. I tutaj e, te właśnie do rozszerzania diety rzeczy. Tylko jeszcze się zastanawiam, czy by tego oddzielnie nie spakować, ale chyba będzie tak ok. Dobra, jeszcze ten laktator gdzieś tu wrzucę.
O, jeszcze a,
O. I wszystko mamy spakowane. Jeszcze chyba kocyk po prostu tutaj rozłożę. I don.
a, to,
Co?
jestem out, to czemu?
Autko? No to bierz. Także dzieci, powiedzmy, że spakowane. Wydaje się to tak być spakowane dosyć minimalistycznie, ale zobaczymy. Najwyżej są w sklepie. Dobra, także o tak. Wszystko spakowane.
W ogóle sorry za mój taki zatkany nos, ale no ja, i mnie dopadło niestety, ale na szczęście nie jest jakoś najgorzej, bo y, jedziemy też do Warszawy po to, bo mamy wizytę y, w Centrum Zdrowia Dziecka, ta ostatnia, żeby skontrolować, zrobić U S G tego brzuszka, pępka Leona. Nie wiem, jak kojarzycie, o co chodzi, to kojarzycie, latem chyba jeździliśmy właśnie w celu tych wizyt. I po prostu teraz też musimy już tam ostatnia. Y, mieliśmy jechać w grudniu, ale się pochorowaliśmy. Oczywiście na sam wyjazd dzieci wzięło, wszystkich wzięło, także musieliśmy przełożyć i dopiero na e, luty. Także oby znów nie trzeba było odkładać. W sensie, no nie odkładamy, bo już jest ok i jedziemy. Do poniedziałku to w ogóle będziemy zdrowi. E, także tak i jeszcze oto biorę do torby, do wózka, w sensie nie do wózka, do, e, do samochodu, żeby mieć smoczek na zaczepce. I jeszcze takie gryzaki, dwa, żyrawkę i grzybka. A w ogóle musimy też jeszcze wózek ogarnąć, bo już gondola już jest na sprzedaż, a spacerówka wjeżdża. Także to będzie pierwsza spacerówka yy, Leonka. Także no, jest sporo rzeczy do ogarnięcia. Ale teraz pora chyba na moje rzeczy. Aż nie wierzę, że już dzieci są spakowane, że jest walizka i że są dzieci. Po prostu to aż zbyt piękne się wydaje. Ale wiecie, jak coś pójdzie nie tak i będą jakieś, nie wiem, ulewania, żygi i te sprawy, to będę w czarnej, bo ostatnio Leon ma, nie jest przebierany w ciągu dnia, także stwierdziłam, że po jednym outficie i po jednym body extra. Okej, także teraz moja torba, na szybko jeszcze co do samochodu, no to to, co widziałyście, czyli ten zestaw leonkowy, kluczyki, chusteczki i oczywiście jakiś nawilżacz do ust, Boże, nawilżacz, balsam do ust. Tu mamy taki ten super ekstra nowe moje odkrycie, balsam, ten, yy, Boże, błyszczyk do ust i klasycznie ten z Laneige, bo w podróży zawsze uszy, u, Boże, bo w podróży uszy schną, nie? U, usta. I wrzucamy. Dobra, mamy, mamy to, siedził. Jeszcze jest trochę miejsca. Oczywiście tu będzie full, na pewno coś jeszcze dorzucę, więc odstawiamy. Okej, to teraz pora na moją kosmetyczkę. Więc mamy tą kosmetyczkę. I zrobimy pewnie także kosmetyki do make-upu na dole. Dobra, zobaczymy. Najpierw nie będę gadać. Muszę przygotować, co biorę. Także mamy dezodorant. O, tutaj może przestawimy. O, lepiej? Trochę nie widać. O.
Muszę przygotować tak, pędzelki, więc tak, mamy dezodorant, to w ogóle się zmieści mi? Chyba nie zmieści mi się. Ja mam plan zapakować się do y, tej torby Mommy Bag, co miałam do porodu. O wow, Boże, jaka duża jest ta kosmetyczka. Tylko nie, nie będę tego tu wsadzać, bo to tak jakoś nie bardzo. I w ogóle pytałyście się mnie na Insta, tak, na Insta, czy to jest ta większa, to jest ta mniejsza kosmetyczka. Ona naprawdę będzie pojemna, więc tu mamy takie rzeczy higieniczne, czyli płyn do kąpieli, dezodorant, pasta do zębów. O, w ogóle nie wiem, to na TikToku pokazywałam, to jest ta malinowa pasta do zębów. One są super. Ekstra, już kiedyś e, mango miałam. Dobra, tu szczoteczkę odpakuję. Co zapomniałam? O szczoteczce? Nie, no przecież mam. O. Dobrze. Dobra, ja tu przygotuję. O, płyn do demakijażu, także wszystko, co everyday się używa, no to tak, dezodorant, żel pod prysznic, zęby, tak, żel, paszki, y, ząbki i jak będę miała make-up, to to do zmycia make-upu, płyn do demakijażu i waciki. Mm, jakiś pilniczek w razie łamania czy coś, nigdy nie wiadomo. E, no i patyczki do uszu sobie też odłożę. A i jakiś kremik do buzi. Dobra, to to wszystko, nie? Okej, to tutaj te higieniczne rzeczy mamy przygotowane. Patyczków muszę jeszcze trochę odłożyć, bo nie będę brała całej paki. E, I teraz czas na make-up. E, tutaj będziemy jakiś podkład, perfumy jeszcze. Jeszcze mam plan, żeby taką miniaturkę perfum wrzucić do torebki. Dobra, to jeżeli chodzi o kosmetyki...
Przepraszam.
Nic się nie stało.
Kiedy zajęłam
E, potrzebujemy jakiś puder pod oczy i ja wezmę sobie chyba ten, klasycznie puder. Dobra, puder, jakiś e, rozświetlacz. Także taki, taki. Ja będę sobie już tutaj to układać, tylko nie wiem, nie no, starczy mi miejsca, dobra. Także tu mamy ten puder, rozświetlacz. Yy, zamiast podkładu biorę tą właśnie bazę, ale to jest wystarczające. Więc tak, najpierw jest tak buzia.
się uderzyć. Ja chcę ci tylko uderzyć.
Ty mi chcesz układać? Czekaj, kotek, ja muszę się skupić. A, jeszcze pędzelki będą, no właśnie, to wszystko na dole musi być, także... O. Katastrof.
Siedem.
Także musi być, e, tak, co do buzi, po kolei. Więc tak, podkład, krem, podkład mamy, korektor pod oczy. Ja wezmę ten no... nie, wezmę ten nowy. Ten, Jezu, miałam brać jeden. Wezmę ten, ten. Mm, bronzer to weźmy sobie, jeszcze weźmiemy róż w płynie. Eee, Jezu, zaraz wezmę wszystko. Miałam być, brać malutko. I taki o ten y, korektor na tutaj jako bronzer. Więc to sobie wrzucamy.
Mhm, także korektor, róż, bronzer mamy.
Coś będę ci dać do ust.
Okej. Puder jest pod oczy. Słuchajcie, Luna mówi, że nic nie wzięłam do ust, no to wybierz coś. Co do ust? O, ten olejek diorkowy może być olejek i weź jakiś... Nie, żadnych czerwonych nie robimy. O, to jest bardzo fajna, neutralna szmineczka, to może weźmy tą. I jakiś tusz do rzęs. Weźmy sobie ten Kylie. To tak, korektor, brwi, to coś właśnie do brwi. Jakieś takie, o, do przeczesania.
Zrobić czasami.
Penseta też potrzebna. Czasami będzie. O, kredkę do ust może jeszcze weźmy. Dobra, jeszcze weźmy kredkę do ust. Którą weźmy, jaki kolor? O, to, ten, no dobra, to daj.
Może to
Bierzemy.
ja cię
Nie robimy make-upu, Luna, teraz, tylko pakujemy rzeczy. Albo dobra, zamiast tego olejku to weźmiemy sobie ten, ten od Kylie.
A nie robię sobie make-upu.
O, pielęgnacja.
To tam.
Także to wjeżdża tutaj do pielęgnacji. Jest jak różowo znów. O, to jeszcze Charlotte szmineczkę weźmy. Ona jest też ideolo zawsze. O, i tu są te próbeczki, które mówiłam, żeby zabrać. Do torebki sobie wrzucę.
Czy
Dobra, jeszcze weźmy e, bronzer. Mój ulubiony ten. Także bronzer mamy, taki sypki, to, to, to chyba wszystko. Dobra, wstępnie kremik wyciągam, żeby go wrzucić na górę y, tutaj, na pielęgnację, więc zobaczymy, czy mi się to tak pomieści.
a to jest
To trzeba tutaj przystawić.
ten tekst.
Jaką chcesz kredkę, Luna?
O to.
Nie, ty szminką się wystarczy, maluj. Nie bierz kredki. O, wow, jak mogło ładnie stać. Dobra, tu mamy to, to, to do brwi.
Nie, ten
O Jezu, to i tak może być też nie, no to jest wypas dużo miejsca, skoro tak to już nie może stać, bez przesady, co nie? Ale mamy tak maskara, może sobie tutaj leżeć. Kredka do ust tutaj wjeżdża.
ja
Dobra, to i tu kremik się też zmieści. A, i jeszcze pędzle muszą być, dobra, to zobaczymy. To może lepiej nie. Okej, whatever, niech to leży sobie. A na to pędzle będą. Pędzelki to potrzebujemy tak, różu nie biorę sypkiego, więc tutaj tylko do rozświetlacza na...
byłam ładnie sobie rozowe.
O, jak ładnie!
Rozowe sobie.
Do pudru pod oczy, do podkładu, do bazy, do korektoru.
To
I jeszcze jakiś jeden pędzelek do y, oczu.
Mogę zasunąć?
Dobra, w taki sposób. Niech będzie. Jest git. Albo później poprzestawiam to w ogóle totalnie jeszcze, ale jest okej.
Dobra, nie pytajcie, zmieniłam zdanie. Na dole będzie pielęgnacja i kosmetyki higieniczne, bo nie mam miejsca na te rzeczy wyżej. Także pozmieniam. Boż, nie wierzę, zmieści się, okej. To jeszcze y, te waciki do demakijażu gdzieś wcisnę i git. Słuchajcie, jest prawie dziewiętnasta, jesteśmy przed kolacją, dzieci jeszcze nie śpią i daleko do położenia ich. Ja zmieniłam, o Jezus, totalnie y, ułożenie kosmetyków. Zaraz wam pokażę jak. Y, I jeszcze ja muszę się szybko spakować, bo już jutro nie chcę mi się tego robić, wolę dzisiaj. No, a katar dalej leci, ale to zaraz przejdzie, słuchajcie. Przejdzie. Także patrzcie, jednak opcja jest, że kosmetyki do make-upu są na górze, a na dole y, mamy pielęgnację, że tak powiem, ale to jedynie pielęgnacją można nazwać krem y, i takie po prostu higieniczne kosmetyki. Także patrzmy, co my tu mamy na dole. Sium. Dobra, chyba nie dam rady tego. O dobra, jest, jest, jest. Więc takie mamy ułożenie, a jeszcze dorzuciłam maszynkę do golenia jednorazową, także mamy tutaj płyn do demakijażu, maszynka, szczoteczka, pasta, dezodorant, perfumy. Jeszcze dorzuciłam o maskę do ust. E, tu mamy krem do twarzy i olejek. No i tu patyczki do uszu, więc taki zestawik. A na górze to już no nie ma co was zanudzać, po prostu mm, w taki sposób. A jedno, co jeszcze zmieniłam, to po prostu, słuchajcie, dodałam, zamieniłam y, puder, bez sensu taki duży brać, i zamieniłam na tą miniaturę z Too Faced, taki brzoskwiniowy y, puder. Także tak. A i to wrzucę osobno do walizki po prostu, bo to bez sensu do kosmetyczki. Hello, hello, następnego dnia. I słuchajcie, przed, przed wyjazdem jest taki chaos, że ja już nie nagrywałam, co dokładnie robię. Ale patrzcie, tu moja torba. Dokumentacja medyczna pana Leona jest. Szczotka do włosów, tu jeszcze to dorzucam do samochodu. Jakąś miseczkę biorę dla Leona. I takie te do jogurtu Amarantusa. I tu ogólnie jest moja torba. Także gdzie jeszcze kaszkę wzięłam, moja kawka, lampka, termometr w razie co. Także tu już jest niezły miks. Wszystko mamy.
Moje kapciuszki.
I poduszki. Kapciuszki w twoim plecaku. O tu. Który się nie zapina do końca. <laughs> Tu twój plecaczek. Także tu moje rzeczy, tu luneczki jakieś podręczne. Więc don. Jemy śniadanko i w drogę.
To już.